Siemaneczko widzowie, z tej strony PREZES ROLNIK i chcę wam dzisiaj pokazać gospodarstwo z obiecanej serii z Farminga 22, którą wam obiecałem i obiecałem, no to je zrobię. Tutaj może jakąś maszynę zaparkuję, ale to nie teraz, nawet może zaraz. Dobra. Tutaj jest kurnik, na razie tu nic nie ma. Rozrzutnik taki Farmtecha. To jest stodoła. Ogólnie tutaj był kombajn, ale zobaczycie, jaki będzie kombajn. Ursus 1014 Gruber. Kupiłem go na przecenach, dlatego taki jest. Wały takie. Tutaj jest Meprozet. To paszowóz z ciągnikiem. Rozsiewacz, raucha, biartki, płyta. O, już nawet coś krowy stworzyły gnoju. Przyczepa i prasa. Jeszcze jest drugi traktor, przyczepka, ale zaraz wam pokażę. Jeszcze gospodarka. A tutaj jeszcze kosiarka, przetrząsarka i zgrabiarka. Motorek. Z niego teraz korzystamy. Trochę przyciszę maszyny, bo może będzie za głośno. Tak, żeby było mnie słuchać. No, może dam na 30, o na 40. Kurczę, szybki ten motor. Nic nie jedzie, ruszę śmiało. Nie gaszę kierunku, bo mija. I elegancko. Ech, za szybki ten motor, bo nawet skręcać nie chce. Zaraz go zmienimy tutaj. O. Może będzie wolniejszy. Znaczy będzie wolniejszy. Dobra, jadę 90 i starczy. Jakoś kombajnem wolniej jechałem i było dobrze, więc co to mi będzie dobrze.
Mijamy go. I skręcamy tutaj. Tutaj ogólnie nic nie mamy na tej gospodarce. A tylko tutaj mam cielaczki. To są cielaki. I płytę tam z tyłu postawioną mam. O, tutaj jest płyta jest. Więc D47 może kupię tą Zasława, co wyszła, nie, co może niedługo kupię jeszcze tą Zasława, co niedawno wyszła. Landini. 80 koni. Tutaj jak widzicie trochę pokoszone już. I Bizon Rekord NH. Tutaj ostatnio się rozwalił, ale już naprawiony, to można zamknąć. Ok. Wsiadamy. Dobra. Sprzęgiełko. Bieg. Jedziemy. Nawet, dobra, na razie nie robię takiego przeczniaka. A jednak trzeba. Bo tu drzewo jest. Może to też trochę przyciszę, bo będzie za głośno. Na bizonie. Ach. Dobra, i kosimy. Możecie w komentarzach napisać czy chcecie, żebym kupił tutaj na tą gospodarkę tu przyczepa Zasława, a nie wiem, czy ja nie, chyba nie jest zaznaczone i nie mam na razie. Zaraz zobaczę. No nie mam. Ale przyczepa Zasława, ona taka, ona chyba D55 się nazywa, czy jakoś tak. I żebym jej nie kupił. Bym miał drugą jeszcze taką przyczepę. Może skosimy te pole, to już pewnie będzie koniec odcinka. Bo nie chcę takiego długiego pierwszego odcinka robić.
Dobra, podnoszę header. Podniesione. Ach, i zgasł. Ja mam gasa, ten zgasł. Co to za robak mi przy monitorze lata? Leć stąd. Dobra, poleciał. 11 godzina, 15 godzina jest, a tu mi robaki już latają. Okno cały czas otwarte i dlatego. Dobra. Już tutaj kończymy przejeździk i podnoszę. Tylko nie w drzewo. Dobra. Dobra, do przodu, do przodu, do przodu, jedź. Pojechał. I dwójka. A, na jedynce szybciej jechałem niż na dwójce. Takie górzyste jest te pole i dlatego. I dwójka teraz. Ojejku, dobra, pozbierać. I też chciałbym poprosić was, żebyście w komentarzach napisali nazwę dla tej serii, jakby się mogła nazywać. I bym was poprosił, żebyście napisali ten komentarz i jakbyście mogli, jak się wam spodobał oczywiście film, dali łapkę w górę, żeby ten film dotarł do jak największej ilości osób. Bo długo nie nagrywałem takich filmów tego typu i chcę odbudować te zasięgi, a YouTube na razie nie obcina. Dlatego chciałbym was poprosić, żebyście napisali ten komentarz i żebyście, jak możecie oczywiście, jak się wam spodoba film, łapeczkę w górę i obejrzeli do końca. Naprawdę ten film nie będzie jakiś długi, a jak macie czas, to możecie go obejrzeć dla mnie, by mi pomóc i wesprzeć mnie w produkcji.
Nie chcę tutaj od was jakiegoś żebrać tych subów, lajków i w ogóle, tylko chcę po prostu odbudować te zasięgi i żeby tam jak się wam podoba oczywiście, no ale jak się wam nie podoba, to zostawcie to do swojej opinii, czy dacie łapkę w górę, w dół, czy nic nie zostawicie. Jak chcecie. Ale chciałbym, żebyście napisali przynajmniej ten komentarz, jaką nazwę proponujecie tej serii. I czy wam się podoba, bo jak się nie podoba, no to może coś innego sklecę. Albo coś to z 19 będę tylko nagrywał i tyle. Ta z 19 tak źle się nie wybiła, więc tam trochę osób nie obejrzało ten filmik, to jak coś to tylko z tamtego będę nagrywał. Ale jak wam się spodoba, to i będę z tego nagrywał. Nie będę nagrywał tego filmiku, nie będę nagrywał filmików i nikt tego nie obejrzy, no to po co mam to nagrywać? Chcę nagrywać filmy, żeby się podobały moim widzom. Po co mam nagrywać filmy dla osób, które mnie oglądają, które subskrybują, jak tym osobom się nie podoba. I też osoba, która będzie pisała komentarz, będę nią w następnym filmie oznaczył i pozdrawiał i dam serduszko, bo mało osób pisze to komentarze, to chcę wam trochę to umilić osoby, które właśnie te komentarze piszą. No na przykład jak ktoś napisze komentarz z nazwą serii, uznajmy Polskie maszyny, no to taka osoba dostanie serduszko, bo napisał jakiś sensowny komentarz. Jak ktoś będzie pisał jakieś głupoty, no to...
W linku w opisie dam też link do kanałów moich kolegów, też nagrywają z farminga i też chciałbym, żebyście nim tam pomogli się trochę rozpromować. Dobra, rozkładamy rurę. Nie wiem, po co go odpalałem. Może jeszcze Landinim zjedziemy na gospodarstwo i będzie już końcówka. Nie wiem, jeszcze się chwilę i będzie teraz wysypię, to się zastanowię. Nie chcę też przynudzać tak zbyt długo robić tego odcinka. Może kiedyś zrobię jakiś specjal, ale to jeszcze zobaczę. Może nagram shortsa, jak wbijecie jakąś liczbę lajków, komentarzy, subów, to może zrobię jakiś specjal. Dobra. O nie, niech tu. Jejku, jejku. Dobra, tu zgaszone jest. Gaś. Więc z tego miejsca... Poczekajcie. Z tego miejsca chcę was pożegnać. Na razie, cześć i czołem.